Linie lotnicze bardzo często unikają odpowiedzialności za wypłatę odszkodowań, stosują różne taktyki uników, prowadzą postępowania zmierzające do przedłużenia tego typu postępowań. W naszej ocenie jest to takie działanie, które ma zminimalizować efekty fiskalne po stronie, po stronie linii. Linie traktują to jako dodatkowe koszty prowadzenia swojej działalności, relatywnie łatwe do uniknięcia. Oczywiście będąc szczerym w stosunku do rynku, mamy bardzo dobre przykłady linii lotniczych, które należycie się z tego wywiązują, z tego zadania, natomiast tak jak wspomniałem, nie jest to standard. Zdecydowanie warto dochodzić swoich roszczeń pomimo postawy linii lotniczych. Tak jak wspomniałem, regulacje europejskie są bardzo jasne, proste i klarowne. Przepisy regulacji E C dwieście sześćdziesiąt jeden to jest tylko dziewiętnaście artykułów, bardzo dobrze wspartych orzecznictwem T S U E i jestem przekonany, że tak naprawdę tylko od naszej determinacji zależy to, czy dochodzenie takiego roszczenia zakończy się sukcesem. Windykacja jest konieczna często. Windykacja linii lotniczych to złożony proces. Musimy pamiętać o tym, że linie lotnicze to międzynarodowe duże podmioty działające na rynku regulowanym, często wyposażone w profesjonalne departamenty wsparcia prawnego, korzystające z zewnętrznych kancelarii, działające w międzynarodowym środowisku, także w różnej kulturze biznesowej. My co do zasady stosujemy klasyczny kanon działań windykacyjnych. Zaczynamy przede wszystkim od preferowanej przez nas drogi, czyli zawierania z rozwiązywania sporu na etapie polubownym. Chcemy z liniami nawiązywać porozumienia, wypracowywać korzystne dla wszystkich uczestników tego, tego sporu rozwiązania. Jeżeli nie uda nam się nawiązać porozumienia z linią lotniczą, rozpoczynamy wówczas postępowania sądowe. Prowadzimy postępowania sądowe zarówno w jurysdykcji europejskiej, polskiej, ale także poza, pozaeuropejskiej. De facto jesteśmy w stanie rozpocząć spór w każdym zakątku świata. Ostatnim aspektem działalności windykacyjnej jest działalność związana z przymusową egzekucją z majątku linii lotniczej. Tu takim szczególnym przykładem jest chociażby zajmowanie ruchomości należących do linii lotniczych, a tymi ruchomościami są samoloty. My już realizowaliśmy tego typu działania i planujemy następne. To jest proces, który wymaga zaangażowania nie tylko ze strony komornika, ale także zarządcy lotniska, policji, Straży Granicznej. Więc jest to skomplikowana operacja logistyczna, natomiast jesteśmy zdeterminowani, żeby również tego typu działania realizować. Co więcej, realizujemy je nie tylko w Polsce, ale na terenie całej Unii Europejskiej, wykorzystując lokalne organy egzekucyjne.